Paweł, zobacz, to jest ten samczyk, co go wybrałeś. Teraz se piękny dorosły zrobił, dzisiaj już go wysyłam. Numer 1037. Fos, czysta krew Fos. Po tym superlotniku. Obejrz jaki atom. I ty, kolego, co nas oglądasz tutaj, możesz mieć takie gołębie. Mogę ci złożyć super parę, na przykład jeden Fos i do tego partner z tych Szymli, co w Tarnowskich Górach u górali wszystko zdobyli, co jest możliwe. Po jednym gołębiu takie sztuki wychował, żeby było mało mistrzem Polski. Wiesz o tym film. I mistrz Katowic, mistrz Śląska tak samo na moich Szymlach. Tak samo ten, co mu tego płowego ukradli, tak samo na moich gołębiach. Zdobył sobie super stado. Nahodował sobie super gołębi. To wszystko z tych starych rodzin. Janssen, Kulbacki, Ferbarty, wszystko z tej gołębi. Tu macie czystego fosa Janssena. Ten już jest zamówiony, ale mogę jeszcze wam naszykować takie piękne połowę. I do tego samiczki. Albo ze Szymli, albo z Ferbartów, albo złożyć czyste krew Janssenów lub Stichelbaut samice, lub Krak samice, lub Dordin 21 razy pierwszy konkurs. Co? Dzisiaj wysyłam gołąbki razem z gołębiami rodowody. Gołębie zadbane na moich produktach, zdrowe, silne, czyściutkie, bez piórojadów, czyste. Tak działają prawdziwe produkty, a nie hokus pokus od sklepikarzy. Wypłukane maszyny, święcone wody i potem jest jak jest, kupujesz, kupujesz i z tego nic nie ma. Tak samo i te gołębie od tych mistrzów, one tam mają jedna para, potem leci, to chowią dla siebie, a wam wciskają po tych, co nie potrzebują. Mają tego setki, a potem się dziwi, że kupujecie i nic z tego nie macie. A jak to ma lecieć, jak te gołębie mistrzowie nic nie mają do czynienia z tymi, co wygrywają. A ja sprzedaję cały lęk. Wszystko, co uchowię, wszystko idzie. I zabraknie co roku. Tylko to przekładam na następny rok. Na dobre gołębie trzeba trochę poczekać.
Tak jak Paweł zamówił tego, jak był młody, mały. Teraz już jest dorosły, gotowy na wysyłkę. To i tak młody, na drugi rok pójdzie u niego do rozpłodu. Numer 1037. A u mnie mają super warunki na świeżym powietrzu, wielkie woliery na tych moich produktach. Otwarte woliery, część dach otwarty, część zamknięty. Gniazda, regały może sobie wybrać. Pełny luksus, gdzie chce, to sobie siedzi i sobie dojrzewa, bez stresu. Zresztą one też takie są ambitne, te gołębie zdrowe. Wiesz, jakie białe nosy w tych produktach. W dobrych rękach materiał się sprawdza. O, wiesz, jaki fajny Janssen. I ty możesz mieć Janssena, zadzwoń. Pamiętaj, że w Polsce nie ma nikt oryginalnego Janssena. To wszystko podróby. Ani jeden oryginał z Arendonk nie pojechał do Polski. Jedny przekręt. A te ostatnie gołębie jego, co miał, to wszystko poszły albo do Chin, albo do Tajwan. Ani jeden nie został w Europie. Późny młody jeszcze piszczał, poszedł za 26 tysięcy euro, a ten drugi za 36 tysięcy euro. A jak patrzysz w internecie, co drugi ma Jansseny. <laughs> Jak to jeden tam pisał, niebieski to Janssen, a nakrapiany to Deklak. <laughs> I tak sprzedawają. Ja mam całą wolierę Ferbartów, to są najlepsze deklaki, jakie istnieją. 15 razy pierwszy konkurs, syn 8 razy pierwszy konkurs, to leci do dzisiaj. To są te z tych starych Janssenów. Witpen razy Fichtenecke. To by było tyle. Pozdrawiam. Zaraz zrobię rodowody i wysyłam. Każdy, co zamówił u mnie gołębie, niech się zgłosi, niech napisze mi SMS-a. Listę mam zapisaną, ale zawsze mogę kogoś przeoczyć. Jeżeli bym przeoczyłem, bo po prostu następna niedziela wyślę kolejny raz. Gołębie mają się dobrze. Najlepsza karma, najlepsze produkty, najlepsza opieka. Pozdrawiam i do usłyszenia. Ciao. <laughs> Tak się błyszczy.